Siemka mordeczki, z tej strony ToMaSs, witam was na Case Dropiku, słuchajcie, jest to ostatni odcinek w tym miesiącu z Case Dropa, dlatego dzisiaj będziemy otwierać skrzynki premium dalej. Ale słuchajcie, na start, jak jeszcze nie graliście na Case Dropie, to wchodźcie i korzystajcie z mojego kodu, bo wpisując mój kod ToMaSs i ty aktywujecie tutaj, możecie dostać za darmo, słuchajcie, taką skrzynkę, znaczy dostajecie za darmo, jak wpiszecie mój kodzik, więc polecam oczywiście wpisywać. I słuchajcie, lecimy od razu na skrzynki premium, bo zostało dodane sporo skrzynek, bo było chyba dwa rzędy, a są trzy, zauważyłem, ale tu mamy te skrzynki takie bardzo procentowe, ryzykowne, że tak powiem. Ale my idziemy na Suprema, no mamy mało kasy, ale zaryzykuję w Suprema, bo to są naprawdę fajne skiny. Supreme naprawdę nam oddawał, bo wrócił. Wiem, że go nie było w którymś tam z odcinków, ale lecimy Suprema i na start niestety kosy nie ma, mamy jakieś gówno, które nam traci połowę naszej kasy. Jeszcze raz, kurde, 400 mi zostaną, no nie mogę stracić wszystkiego, więc musi kosa wylecieć. No i znowu to gówno. Znowu to gówno, no to lecimy trzeci raz, do trzech razy sztuka, może teraz akurat kosa nam wyleci, proszę cię, proszę cię, koso, koso, wróć tu do mnie, dobra, mamy Diablo za 600, proszę, 600. 400, no nie, no. Ale dobra, profit, możemy jeszcze raz otworzyć. Proszę, proszę, proszę. Proszę 600. No mordo, no dropnij, no stuwa. Nie no, to są żarty, już mnie nawet na to nie stać. To pójdziemy na inną skrzynkę premium. Na ryzykowną skrzynkę. Na tą za 4 dychy. 5 skrzynek, otwieramy. Zaryzykuję. Ja zaryzykuję, bo czemu by nie? Okej, 4 te dobre skiny mi dropły. Teraz czy ich stan będzie dobry? 200 zł. To nawet się nie opłaca. Jeszcze raz. Dawaj. No tylko dwa skiny i jeszcze powiedz mi, że najgorszy stan. Pierdziele, no co za ludzie, co za ludzie, nie no. No taki odcinek z Case Dropa naprawdę, kurde, słabo wyszedł, słabo. Skrzynia Smoka też potrafiła oddawać. Więc skrzynia Smoka myślę, że też odda nam dzisiaj i mam taką nadzieję, że odda. I chyba nam oddaje, szkoda, że nie to. To jest drogie. Ale tu mamy, a nie, zabrała nam, ukradła nas. Kamerka, złodziejka, ukradła po prostu nas i tyle. No tak nie może być. No tu mamy gloczka jakiegoś, tak? To jest gloczek. To jest gloczek. Dwie dyszki. Dwie skrzynki. Ostatnie dwie skrzynki i chyba kończymy ten odcinek, bo naprawdę no fatalnie, fatalny odcineczek, kurde, straciliśmy tyle siana i słuchajcie, mamy na koniec fajnego skina.
Za 400? Ty no. Ej, skrzynia smoka, tego się nie spodziewałem. Bo to ta AWP nam dropa, boom. Dajcie jeszcze jedną AWP-kę. Trzy skiny czerwone. Okej, 260 zł. Jeszcze raz. Kurde, musisz dropnąć jeszcze jednego booma, nie? Okej, mamy fajnego skina. Teraz czy dobry stan? No nie, gówniany stan, za 5 dych skin tylko, no nie. Dobra, ja kończę ten odcinek, siemanko. Do następnego, do usłyszenia, narka.